Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy oczywiście w Minecraft Survival. No i oczywiście zachęcam na początku filmu do zostawienia łapki. Jeśli jeszcze jesteście nowi, możecie zostawić suba. No ale tak, po ostatnim odcinku wbiliście 10 łapek, więc no dziękuję bardzo. Widzę, że seria wam się podoba. Może jeszcze w piątek, jeśli będę miał czas, wrzucę dodatkowy odcinek Survivalu, ale wątpię. Okej, dobra. Co się zmieniło poza nagrywkami? No, tutaj próbowałem coś porobić, jakieś, wiecie, dachy, ale widzę, że one za dobrze nie wyglądają i jak już niektórzy zauważyli pewnie, to po prostu tutaj jest dach. No więc, no, kilka zmian było. Okej. Dobra, teraz sobie stworzę nową siekierę, bo widzę, że tamta już druga powoli wysiada i zaczniemy robić naszą kopalnię. No bo ja chciałem zrobić kopalnię, no zobaczymy, jak to będzie. Okej. O nie, <laughs> źle to zrobiłem. Tak. Okej. Weźmy sobie tu. I teraz mi przyszedł taki pomysł właśnie do głowy. Więc spróbuję to zrobić, co mi teraz przyszło do głowy. Okej. Więc tutaj wszystko na razie niszczymy. Okej. Kolejne bloki tutaj. Zbierzmy sobie wszystko i pokażę wam, co chcę zrobić. Więc może sobie doróbmy jeszcze... Albo nie, nie będę dorabiał stone bricków. I pokażę wam. Dobra. Zrobię takie coś, że... Nie no, tutaj się mi się postawiło. Ale sobie tu tak. A tu schodki w tą stronę. Nawet ładnie to według mnie wygląda. Nie jest też jakieś słabe, więc... No, nawet ładnie. I teraz jeszcze dam tak, tak, tak. I hop. No i voila. Nawet ładnie to wygląda. Okej, no więc możemy już zacząć robić naszą kopalnię i sobie tak pomyślałem w końcu i chciałem, żeby ta kopalnia już była taką, wiecie, kopalnią jednak na długi czas. I kiedyś może ten domek przerodzi się, wiecie, w kopalnię po prostu. No więc tak, tutaj się kopię. Jak to będę robił, ponieważ to też muszę powiedzieć. Dobra, no więc tutaj zawsze będzie na 4 bloki. Myślę tak, chociaż. O tak będziemy robić, tak. Tutaj będziemy robić półpłytki i znowu zejście. Widzicie, to jest właśnie takie fajne. Dobra. No mam nadzieję, że ten sposób wam się spodoba. A i właśnie mam minimapkę i niekiedy na niej widzicie takie czerwone punkciki. No i to chodzi o to, że po prostu te czerwone punkciki to są itemki. O, żelazo. Fajnie, bardzo fajnie. Cieszę się. <laughs> Cieszę.
Czesze się, co nie? Żelkowe włosy se czesze, no. Dobra. No ale niekiedy tak to właśnie brzmi, czesze się. Okej, dobra. Kopiemy. Za chwilę mi się kilof zniszczy niestety. W ogóle możecie napisać, czy też u was jest tak gorąco. Ja po prostu nie mogę wytrzymać już, serio. Bardzo gorąco u mnie jest. Dobra. Ja właśnie tak to mam zawsze włączony wiatrak. Ale teraz wiecie, nagrywam i nie chcę, żebyście słyszeli w tle takie wiecie, po prostu odgłos wiatraka. Okej. Weźmy to tak, tak. I jest dobrze. Jest dobrze według mnie. Dobra. Weźmy sobie tu. Zróbmy trochę pochodni jeszcze. Tylko muszę sobie wziąć węgiel. Okej, mam pochodnie i żelazny kilof. W ogóle chyba nam braknie węgla, więc jeśli nie znajdę za niedługo, to wtedy po prostu pójdziemy po węgiel, bo wiem, gdzie jest najbliższy. Odłóżmy jakieś bezsensowne rzeczy, które nam się nie przydadzą. Okej. Mogę chyba już schodzić do podziemi. Dobra. No i to będzie właśnie tak wyglądać, taki, wiecie, zejście. Jeszcze jedna rzecz, nie wiem. Ło, okno u mnie się zamknęło, to znaczy, wiecie, przeciąg. No właśnie. To może być mini problemik, ale wiecie, to... Okej, kolejny kilof, to będzie się uzupełniało. O tak właśnie. A już zabrakło mi, to sobie stworzymy crafting table. Ale serio, jest tak gorąco. Nie, co ja robię? Kolejny kilof. Okej. I kopiemy dalej. Mam nadzieję, że w tej kopalni znajdziemy kiedyś diamenty. Bo to by było fajne, według mnie, znaleźć diamenty. <laughs> Każdy lubi znajdywać diamenty. Jeśli nie lubicie, to nie wiem dlaczego. Może już macie ich pełno. Albo jesteście na creative. No ale właśnie tutaj będziemy mieli te kopalnie. I oczywiście będę kopał sposobem 2 na, wiecie, po prostu tym normalnym, że wiecie, tunele po 2 na 2. O, tak to powiem. Tunele na dwa wysokości. To znaczy 2 na 2 to jest właśnie, no że to powiedziałem. Tunele na dwa wysokości, po prostu kratki. Okej.
Dobra, schodzimy dalej. Coraz niżej. W ogóle nie robię pod tym tych warstw, wiecie, o co chodzi. Tych podwójnych. Muszę zacząć. Ok, weźmy sobie tutaj. I kopiemy dalej. Takie życie górnika. Okej. Akurat nam starczy na wypełnienie tej podłogi. Okej. No nawet już jest troszkę progres, według mnie. Okej, weźmy sobie, zróbmy z całego stone'a. A co? Kto mi zabroni? O, w ogóle trzeba się przespać. Okej, nie było mobków w pobliżu, więc jest dobrze. Jest dobrze. Okej, a i tutaj będzie takie przejście, że tam, jakoś tam i zaczniemy budować bazę w środku góry. Albo tam zrobimy dalej i po prostu tam będziemy kopać w tamtą stronę. Bo jak widzicie tutaj pewnie, widzicie po prostu na mapce, gdzie jest czarne i to jest, wiecie, po prostu no góra. Tam jest jakieś jeziorko. Dobra. O, tam jest widocznie jakiś kanion. Czekajcie. O nie. Nie. Anuluj. Jak to się robiło? V? No właśnie, V. Tam jest kopalnia. Uuu. Może kiedyś do niej pójdziemy. No ale fajnie, fajnie, fajnie. Kopalnia zawsze spoko. Okej. Weźmy sobie tutaj. Tutaj półpłytkę zbudujmy. W ogóle, kto teraz ogląda? Uwaga, to jest tylko promocja dla tych, co teraz oglądają. Piszę hashtag legit. Hashtag legit piszecie, jeśli oglądacie ten moment właśnie. Zobaczcie, ile osób ogląda dotąd filmiki. Takie zero komentarzy. Okej. Dobra, weźmy. Kopmy sobie dalej. Teraz troszeczkę zanudzam, ponieważ wiecie, kopanie to nie jest jakieś zajęcie bardzo interesujące, ale niektórych według mnie ten ciekawi właśnie, to jest śmieszne. Ja pamiętam, zawsze lubiłem na live'ach nawet oglądać właśnie kopanie najbardziej. Nie wiem dlaczego, ale tak mam po prostu. Ponieważ to nie jest nudne, można sobie pogadać, wiecie. Okej. Kopmy się dalej. O, dobra. O, tutaj będzie trudno położyć. Okej, ale na szczęście położyłem. Tutaj kolejne. No i kopiemy niżej. Niżej, niżej, niżej.
Okej. W ogóle wczoraj dodałem odcinek z Minecraft Party, tak się zdecydowałem. Ponieważ po prostu zauważyłem, że Minecraft Party wam się podobało na live, więc postanowiłem to zrobić w odcinku, więc no, zaeksperymentowałem i nawet fajnie, fajnie mi wyszła miniaturka. Z tego jestem ucieszony najbardziej. Miniatura. Ona to mi najlepiej wyszła. O nie. Będę musiał zrobić cięcie. Albo i nie. Przepraszam, ale muszę coś zrobić, więc... Nie no, zrobię cięcie. Widzimy się po przerwie. Okej, jestem już po cięciu. No więc, no, kopiemy dalej naszą kopalnię. Tut, tut. Okej. No dobra, tutaj wypełniamy. Właśnie, muszę wypełniać podwójnie. Zapomniałem o tym totalnie. Czekajcie, muszę sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Dobra. Wszystko się zgadza. Okej. Będę musiał pamiętać o tym, żeby wyciąć ten fragment. A cięcie to ja nie lubię ciąć. Przyznam się szczerze. To wiecie, muszę edytować, wiecie. Ja nigdy nie montażuję. Leniwy youtuber. Okej. Tam jest nadal kopalnia. Ale fajnie, kiedyś pewnie ją zeksploruję. Ciekawe, co to jest żółte. No dobra. Musiałbym przeczytać pewnie tam informację o modzie. To znaczy, wiecie, musiałbym tutaj gdzieś przeczytać. Okej. Wypełniamy, wypełniamy. I kopiemy dalej. Dobra, zróbmy jeszcze, teraz zróbmy coś innego niż kopanie. W ogóle dokąd doszliśmy? 50, okej. No idzie to powoli, ale jest fajnie. Fajnie to wygląda. Okej. Co ja chciałem zrobić? Może pójdziemy po tamten węgiel, ponieważ zauważyłem, że nie ma coś powoli węgla, a może nam się przydać. No i to będzie wtedy troszeczkę, wiecie, mniej nudniejszy odcinek.
Tak to jest taki nudny itp. O, właśnie, trzeba zrobić zdjęcie za chwilę na miniaturkę. Ponieważ ja właśnie wolę jednak nie robić takich, wiecie, jak daję już zdjęcia do miniaturek, to nie lubię takich właśnie z Google, jak na przykład wpisuję Minecraft i wiecie, jakieś, nie wiem, zdjęcia Minecraft takie, wiecie, takie zrobione, nie wiem, jakieś obrazki, wiecie. No, nie mogę, nie wiem, jak to wam powiedzieć. Po prostu chodzi mi o to, że bardziej wolę screenshoty na miniaturkach niż po prostu takie obrazki już gotowe. O, 5 węgla tylko. Hech. To nieźle. Okej, tutaj nic nie ma. Dobra, idziemy dalej. Tutaj są w ogóle kurczaki. Kurczaki. Siema kurczaki. Może kiedyś będziecie kimś, kto rozpocznie całe, wiecie, życie kurczaków. W ogóle jak to fajnie wygląda według mnie. Wiem, co jeszcze chciałem zrobić, właśnie. Ścieżkę tak jakby trochę i może w kolejnych odcinkach jeszcze zrobimy tutaj gdzieś wieżę. Ale najpierw chciałem zrobić jakąś dekorację tutaj, nie wiem. Okej, weźmy sobie kilka kwiatków, żeby po prostu to jakoś wyglądało to wejście. Okej. Złóżmy trochę ziemi. Też się przyda. I okej. I robimy. Dobra. Tutaj trzeba wykopać i dać ziemię. I tu tak, tak, tak. No może tak. No i teraz ładniej to wygląda. Troszkę chociaż. I zróbmy przed tym. No dobra. Już potem zrobię co najwyżej. Albo teraz na odcinku, tylko to zamienię w półpłytki. I to będzie z tego. Mogłem wziąć łopatę, no ale cóż. Okej. I jest. Tutaj sobie zróbmy takie wejście. I coś jeszcze chcę dorobić? No na razie myślę, że tyle. Ten domek trochę ładniej teraz wygląda. Voila. Okej. I za chwilę będziemy kończyć odcinek, bo już według mnie to jest wystarczająca długość. I może zrobimy tak, że w kolejnym odcinku... Wiem, co zrobimy w kolejnym odcinku. Właśnie to. Pójdziemy do tamtej kopalni. No więc... No, będą emocje w kolejnym odcinku. <laughs> Pierwszy raz będziemy w kopalni. Będziemy spotykali złe stworzenia. Właśnie sobie sprawdzę, jak jest oznaczone stworzenie. Przybliżenie. Ja chcę oddalenie. Dobra. Siatka chunków, mapy jaskiń, shit. Tryb edycji. Anuluj. Nie wiem nawet, o co chodzi. Ilość jednostek się... Co? Nie rozumiem. Halo. Zachowaj te pointy. Komentator punktu. Nazwa punktu. Następne. Cave zoom in. Okej, ale ja chcę się dowiedzieć, jak są oznaczone jakie mobki. Pokazuj kwiaty. Pokazuj głębokość kreatury. Czekajcie. No dobra. Nic stąd na razie nie zobaczę. Nie wiem, dobra. To pewnie są mobki te czerwone. Albo nie. Albo te żółte to są mobki. Troszeczkę jeszcze wykupmy tego tunelu tam. O, jak się nam skończy kilof, to skończymy odcinek. Okej. No i koniec odcinka. No więc no mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawiliście lajka i jeśli ktoś był nowy, subskrypcję. Może też dzwoneczek zostawiliście. No dziękuję za te wszystkie rzeczy. To było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Zostawcie lajka i suba. Dlaczego non stop mówię o lajkach i subach? Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć i pa.